Jaka jest rzeczywista głębokość pochwy? Jest to jedno z najczęstszych pytań budzących ciekawość, zwłaszcza wśród mężczyzn. Wielu z nich zastanawia się, czy rozmiar penisa naprawdę ma znaczenie i czy istnieje minimalna długość zapewniająca przyjemność. Dzisiaj przeanalizujemy tę kwestię w oparciu o anatomię kobiecego ciała i sprawdzimy, czy jest to tylko mit, czy też prawda poparta naukowymi dowodami. W stanie spoczynku, bez żadnego bodźca, średnia głębokość pochwy wynosi od siedmiu do dziesięciu centymetrów. W przeciwieństwie do tego, co niektórzy sądzą, nie jest to zbyt długi kanał. Najciekawsze jest to, że większość zakończeń nerwowych związanych z przyjemnością znajduje się w pierwszych pięciu centymetrach, co oznacza, że długość nie jest najważniejszym czynnikiem decydującym o satysfakcji seksualnej. Podczas podniecenia lub aktywności seksualnej pochwa wykazuje niesamowitą zdolność adaptacji. Może rozciągnąć się do dwunastu lub piętnastu centymetrów dzięki temu, że jest zbudowana z elastycznej tkanki mięśniowej, która jest bardzo podatna. Górna część, znajdująca się w pobliżu szyjki macicy, jest najbardziej elastyczna. Taka budowa kobiecego ciała pozwala na przykład podczas naturalnego porodu na przejście przez nią dziecka, co w innym przypadku byłoby nie do pomyślenia. Jednak fakt, że pochwa rozszerza się, nie oznacza, że bardzo długi penis gwarantuje większą przyjemność. Wręcz przeciwnie, w niektórych przypadkach narząd płciowy, który znacznie przekracza rozmiar pochwy, może powodować dyskomfort, ból, a nawet niewielkie urazy błony śluzowej. Obszar, który najlepiej się dostosowuje w takich przypadkach, to okolice szyjki macicy, ale strefa ta jest również bardzo wrażliwa i może powodować dyskomfort zamiast przyjemności. Każda kobieta ma inny kanał pochwy. Niektóre mają go głębszy, inne płytszy, a różnice te są całkowicie normalne. Ogólnie rzecz biorąc, kanał może rozciągnąć się o dodatkowe trzy do pięciu centymetrów, ale ta zdolność ma swoje granice. Dlatego przekonanie, że penis powinien mieć osiemnaście lub dwadzieścia centymetrów, aby lepiej zadowolić kobietę, jest nie tylko mitem, ale może również przynieść efekt przeciwny do zamierzonego. W rzeczywistości największy wpływ na kobiecą przyjemność ma nie długość, ale stymulacja innych stref erogennych, takich jak łechtaczka i wargi sromowe większe, które skupiają znacznie większą liczbę zakończeń nerwowych niż sam kanał pochwy. To wyjaśnia, dlaczego wiele kobiet osiąga orgazm dzięki stymulacji zewnętrznej, a niekoniecznie dzięki głębokiej penetracji. Często zadawane pytanie dotyczy tego, czy głębokość i napięcie pochwy zmieniają się z upływem czasu. Odpowiedź brzmi tak. Czynniki takie jak starzenie się lub porody mogą wpływać zarówno na głębokość, jak i jędrność oraz elastyczność pochwy. Nie oznacza to jednak, że nie ma rozwiązania. Obecnie istnieje wiele środków medycznych i terapeutycznych. Od fizjoterapii dna miednicy, zabiegów chirurgicznych i leków, po nowocześniejsze technologie takie jak laser pochwy, które pomagają przywrócić napięcie i poprawić zdrowie intymne kobiet.
Zrozumienie tych aspektów jest niezbędne nie tylko do obalenia mitów, ale także do promowania bardziej świadomej i zdrowej seksualności. Dzięki lepszej znajomości anatomii zarówno mężczyźni, jak i kobiety mogą mieć bardziej realistyczne oczekiwania i skupić się na tym, co naprawdę ważne – komunikacji, szacunku i wzajemnym dobrym samopoczuciu. Najważniejsze jest, aby doświadczenie seksualne nie powodowało bólu ani dyskomfortu. Jeśli podczas stosunku pojawia się dyskomfort, najlepiej przerwać akt i zasięgnąć porady lekarza. Mężczyźni powinni udać się do urologa, a kobiety do ginekologa, aby wyjaśnić wątpliwości i uzyskać dokładną diagnozę. Ostatecznie pochwa jest organem wysoce elastycznym i zdolnym do dostosowania się do sytuacji. Nie oznacza to jednak, że rozmiar penisa jest decydującym czynnikiem wpływającym na przyjemność. Bardziej niż kwestia centymetrów, o satysfakcji seksualnej decyduje więź emocjonalna, zaufanie i zdolność każdej pary do wspólnego odkrywania tego, co działa najlepiej. Więc następnym razem, gdy ktoś będzie mówił o przesadzonych rozmiarach, pamiętaj, pełna seksualność nie mierzy się linijką, mierzy się ją przyjemnością, komunikacją i zdrowiem. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał, co tydzień zamieszczamy nowe treści dotyczące zdrowia mężczyzn. Do zobaczenia w następnym filmie.